Cześć, dzień dobry moi drodzy. Co dalej z rynkiem Bitcoina? Co z polską złotówką względem dolara amerykańskiego? To są tematy na dzisiaj. Pamiętajcie proszę, że nie są to rekomendacje inwestycyjne. Z tej strony Radosław Rygielski, moi drodzy. Zaczynajmy ten piękny piątek od razu. Życzę Wam, kochani, udanego weekendu. Dobra. Ostatnio, ósmego lipca, mówiliśmy o tym, że cena Bitcoina jest w strefie spadkowej. Co się dalej wydarzyło? Jak widzimy, od tej strefy cena faktycznie zareagowała i mamy spadek w okolice osiemnaście tysięcy dziewięćset. Co jeszcze? Również na live'ie, na, na live'ie, na nagraniu u Phila ostatnio tutaj dwunastego lipca, na kanale u Phila Koniecznego, mówiliśmy o tym, że cena może spaść i wrócić, czyli zrobić taki ruch konsolidacyjny. Spójrzmy, co zrobiła cena. Cena, jak widzimy, dwunastego była w tym miejscu, miała spaść i wrócić. Cena spadła i wróciła. Czyli dwie ostatnie predykcje uważam za zrealizowane. Najbardziej zabawne są właśnie komentarze, gdzie właśnie ktoś przykładowo uważa, że porównywanie tego, co było, jest bez sensu. Oczywiście, ktoś może tak mówić, ktoś może tak myśleć, ale rynek zawsze zweryfikuje, czy to jest bez sensu, czy też nie. Okej, pójdźmy jeszcze dalej. Mówiliśmy o tym tutaj o rynku dolara do złotego, że cena może gdzieś tutaj się zatrzymywać, a nawet i zawracać do cztery sześćdziesiąt. Co się wydarzyło? Cena, jak widzimy, się nie zatrzymała, tylko poszła jeszcze wyżej od tych cztery siedemdziesiąt aż do cztery osiemdziesiąt cztery, czyli cztery złote osiemdziesiąt cztery grosze za jednego dolara. Ale w tym momencie cały czas uważam, że ta predykcja a propos tego, że cena tutaj zawróci, ten poziom pierwszy tutaj idealnie nie był trafiony, bo tutaj mówiliśmy o tym miejscu, lecz teraz po raz kolejny, jak widzimy, cena się zatrzymuje i uważam, że możliwy jest ten powrót do cztery siedemdziesiąt, cztery sześćdziesiąt cztery. I co jest dla mnie ważne? Ja sam, oczywiście nie jest to porada ani nakaz, jedynie dzielę się tym, co robię, ja sam z, jed-, z części dolarów wróciłem do złotówek i przeniosłem to w inne aktywa, tak jak załóżmy Ethereum, Bitcoin, Binance Coin, czyli ten zysk z tego ruchu, część jego zdywersyfikowałem i przerzuciłem w inne aktywa, żeby tam właśnie mogły po prostu zarobić. Zobaczcie, moi drodzy, że dolar do złoto-, do złotego bardzo często właśnie po wzrostach około piętnastu do siedemnastu procent albo cena się zatrzymywała, albo cena spadała. Widzimy wzrost, powrót, wzrost, powrót, teraz wzrost, znów jest statystycznie o podobną wartość. trzynaście do siedemnastu procent cena dolara do złotego bardzo często to robi. Pamiętajcie, te rynki są ułożone, one są, można powiedzieć, nawet i zaprogramowane gdzie nawet ostatnio też pokazywałem Wam w taki dość prosty sposób, to jak te ruchy cenowe wyglądają prawie że tak samo. I to pokazuje, że ktoś trzyma rękę na tych właśnie rynkach, stąd też możemy przewidywać, jakie ruchy będą dalej się po prostu odbywały. Moi drodzy, czyli tak, wiemy co do rynku dolara do e, złotego, wiemy również tutaj o tych ruchach bitcoina, ale co dalej? W tym momencie przed bitcoinem jest bardzo ważna tendencja. Ten kąt cenowy biały, jeżeli zostanie wybity, będzie to sygnał na to, że cena może dalej po prostu wzrastać, przykładowo w kierunku dwadzieścia trzy tysiące. Ale co jest ważne, to jest punkt numer dwa, a punktem numer jeden jest sytuacja, w której, kochani, jesteśmy teraz. A teraz zobaczcie, numer jeden jest tutaj, numer dwa jest tutaj, czyli to, co jest powyżej tej tendencji, jest drugim krokiem tego scenariusza, a cały czas mamy ten pierwszy scenariusz, pierwszy krok tego scenariusza. Nie pierwszy scenariusz, a pierwszy krok tego scenariusza. I zobaczcie proszę, tutaj mamy sytuację, w której ta cena może po raz kolejny wrócić, znów wzrosnąć, znów wrócić, czyli tak ostatnio mówiliśmy o tym, że możliwe jest to, że cena spadnie, lecz i tak wróci w okolicy tego poziomu, w którym była poprzednio. I to się, jak widzimy, też zrealizowało. To teraz po raz kolejny spodziewałbym się podobnego ruchu, gdzie będzie znów spadek, znów powrót, czyli konsolidacja będzie trwała między jednym poziomem a drugim. A pamiętamy, moi drodzy, że te konsolidacje, czyli momenty, w których cena się zatrzymuje i można powiedzieć, że nic nie robi, to są to momenty najbardziej cenne na rynku, dlatego że po tych sytuacjach takich konsolidacyjnych są najczęściej najbardziej dynamiczne ruchy. Dlaczego tak jest? Dlatego, że duży kapitał rozkłada swoje zlecenia w, w czasie i cenie, aby nie były one widoczne w jednym miejscu od razu w sposób łatwy, żeby nie było łatwo za nimi po prostu podążać. Ale jeżeli wiecie, jak podążać, to i tak będziecie. Tak samo nawet wiecie, wiele osób oglądało te um, rachunki, te mm, konta na giełdach, które skupowały duże wartości krypto, przykładowo bitcoinów, mówiło się ok, to jest rachunek wieloryba, obserwujmy. A nagle te rachunki podzieliły się na mniejsze i skupują tą samą ilość, tą samą ilość z rynku, przykładowo bitcoina, lecz wieloma kontami, co za tym idzie, nie są tak dobrze widoczne, przykładowo przez blockchain, na blockchain, tak? Ale konsolidację, rolę swoją mają zawsze taką samą. Ludzie często się zniechęcają do jakiegoś aktywa, bo cena stoi w miejscu, a najczęściej po takich ruchach, po takich konsolidacjach są największe ruchy. Pamiętacie rynek Ethereum? Tutaj możemy szybko jeszcze otworzyć rynek E T H. Kto obserwuje to, co udostępniam dłużej, przykładowo w zeszłym roku, dwudziesty pierwszy rok, wrzesień. Pamiętacie pewnie, kochani, tutaj tę sytuację. Gdy było Ethereum okolice tutaj dwa tysiąc siedemset, tysiąc osiemset, można powiedzieć, że nic się nie działo, bo cena chodziła góra, dół, góra, dół.
To w tym miejscu mówiłem o akumulowaniu, o tym, że będzie odbicie. Było bardzo mocne odbicie. Potem kolejny challenge, dwa tysiące osiemset dolarów za, za Ethereum. Znów cena stała dla wielu osób w miejscu, a to było bardzo ciekawe miejsce. Ponieważ była konsolidacja, w konsolidacji dochodzi najczęściej do największych transakcji, bo ta konsolidacja trwa długo, więc można spokojnie przez dłuższy czas zbierać dane aktywo z rynku, jeżeli chodzi o ruchy oczywiście dużego kapitału, bo to mam na myśli. Dobra, nie przedłużam, moi drodzy, czyli wiemy, co dalej. Punkt numer jeden, jeszcze chwilę może cena pobyć tutaj w tym jednym miejscu, w tej przestrzeni między poziomem czerwonym a zielonym, czyli w konsolidacji, a takim sygnałem na to, że możemy już powoli się odwracać na trend wzrostowy, będzie wybicie tendencji. Ale pamiętajcie, spokojnie, będą aktualizacje, wszystko Wam przygotuję i omówię. Pamiętajcie, moi drodzy, nie są to rekomendacje inwestycyjne. Pod tym filmem jest link przykładowo do grupy. Tam też czasem dodaję rzeczy dodatkowe, poza takimi analizami. Masz ochotę, dołącz do nas, jest to otwarta, bezpłatna grupa. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się gorąco, udanego weekendu. Dziękuję, że wspieracie i oglądacie. Cześć!